Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam coś ciekawego do Homelaba, mini P C-ta oczywiście. Na tle ostatniej fali protestów, można powiedzieć, w komentarzach, że polecam jakieś drogie komputery, że w ogóle jak to komputer do, na serwer domowy za tysiąc złotych, przecież to nie ma sensu, Michu, albo można złożyć sobie lepszy, zamiast kupować mini P C, to, to można złożyć całego P C za tysiąc, który będzie wydajniejszy i tak dalej, i tak dalej. Częściowo mieliście rację, częściowo nie, ale mniejsza z tym. Dzisiaj pokazuję coś, co jest w naprawdę, uważam, niskim budżecie, a oferuje sporo ciekawych rozwiązań. Generalnie jest to komputer Lenovo ThinkCentre M siedemset dziesięć Q Tiny. A komputer ten został mi wypożyczony do testów przez firmę R N E W kropka P L. A sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma R N E W kropka P L, zajmująca się sprzedażą poleasingowych laptopów, komputerów, monitorów, akcesoriów, podzespołów, a nawet iPhone'ów i telefonów poleasingowych. Znajdziecie tutaj laptopy, ultrabooki, mini komputery, duże komputery, znajdziecie tutaj nawet stacje robocze, także zapraszam do zapoznania się z ofertą partnera dzisiejszego odcinka. Myślę, że każdy znajdzie tam coś dla siebie. I oczywiście link do peceta dzisiaj recenzowanego znajdziecie również w opisie tego filmu. Także zapraszam na stronę R N E W kropka P L.
Komputer ten wyposażony jest w procesor Intela i pięć siódmej generacji, ma szesnaście giga ramu, pięćset dwanaście gigabajtowy S S D N V M E i spore możliwości rozbudowy. Ale zacznijmy może sobie od tego, co to za sprzęt. No jak widzicie, mini komputer oczywiście z linii ThinkCentre, czyli bardzo fajne sprzęty. Jest to model M siedemset dziesięć Q, tak jak już wspomniałem, z, na siódmej generacji procesorów Intela i jest to naprawdę bardzo fajny sprzęt. Zacznijmy sobie może od omówienia wyglądu zewnętrznego tego komputera. Prezentuje się on następująco. Na froncie mamy oczywiście logo ThinkCentre, logo Lenovo, mamy dwa porty U S B typu A, e, oczywiście porty U S B trzy, e, wyjście słuchawkowe, wejście mikrofonowe, diodę stanu dysku oraz włącznik z diodą L E D. Tutaj mamy również wlot chłodnego powietrza, po prostu wentylację. Jeżeli chodzi o górną część obudowy, to tutaj mamy wytłoczone logo Lenovo oraz w tym przypadku naklejkę z procesorem Intel Core i pięć, informacją, jaki jest tutaj procesor. Na dole mamy troszeczkę więcej informacji o komputerze, między innymi model M siedemset dziesięć Q, napięcie zasilania oraz amperaż, czyli sześćdziesiąt pięć watów i taki też zasilacz dostajemy. Tutaj mamy taką, jak możecie zauważyć, ruchomą klapkę, a co pod nią będzie, to Wam zaraz pokażę. Jeżeli chodzi o porty tylne wejść, wyjść, to mamy od lewej złącze zasilania Lenovo, złącze DisplayPort, U S B typu A trzy, Kolejny DisplayPort, czte-, trzy porty U S B dwa zero, złącze R J czterdzieści pięć, oczywiście ethernetowe gigabitowe. Tutaj dodatkowe złącze, które ktoś sobie dołożył, bo można w tym komputerze tak zrobić. Kolejny DisplayPort i oczywiście wylot gorącego powietrza. Tutaj opcjonalnie mogłaby być jeszcze antenka do Wi-Fi, gdyby komputer był w nią wyposażony w taką kartę sieciową. Także całkiem spoko, ilość portów jak najbardziej wystarczająca pod homelab. Ale my zajrzyjmy sobie jeszcze do środka, bo to na pewno też, też Was interesuje. Aby dostać się do środka, należy odkręcić taką śrubkę, która jest tutaj jedną, jedyną, ja mam już ją odkręconą, i popchnąć obudowę ku frontowi. Po zdjęciu klapy naszym oczom ukazuje się wnętrze tego komputera. Mamy tutaj oczywiście chłodzenie, czyli wentylator wraz z radiatorem i tutaj taki tunel powietrzny, jak we wszystkich minikomputerach praktycznie. A tutaj mamy jeszcze ramkę na dyski dwa i pół cala. Na przykład możemy sobie tutaj włożyć jakiś dysk SATA czy H D D K i mieć dysk N V M E i dysk dwa i pół cala normalny, standardowy razem. Także można mieć fajny storage. Jak sobie tą ramkę wyjmiemy, to tutaj mamy jeszcze miejsce na kartę Wi-Fi. Gdy sobie tą ramkę z powrotem założymy, to tak jak Wam już powiedziałem, pod spodem jest klapka. Tą klapkę również możemy przesunąć i pod klapką mamy, uwaga, oczywiście dwa sloty na pamięć RAM D D R cztery, w tym przypadku dwie kości po osiem gigabajtów, dwa tysiące czterysta megaherców, czyli razem szesnaście, ale można mieć tu nawet trzydzieści dwa gigabajty. A jak ktoś chce tańszą wersję, to może brać wersję z jednym, na przykład modułem ośmiogigabajtowym na stronie R N E W. A tutaj mamy slot N V M E na dyski, mm, oczywiście P C I Express, M dwa i tutaj mamy dysk w tym przypadku Samsunga pięćset dwanaście gigabajtów. W wyższych modelach było tutaj jeszcze dodatkowe złącze M dwa, także to taka ciekawostka. Dodam jeszcze, że ten wentylator jest naprawdę bardzo cichy, kultura pracy tego komputera jest mega, mega dobra. E, nic się, e, no nie idzie tego po prostu usłyszeć, nawet jak na maksa obciążycie procesor, to jest naprawdę mega, mega cicho, a w idlu to już trzeba przyłożyć ucho, żeby było go słychać serio. Zatem tak się prezentuje ten komputer z zewnątrz i wewnątrz. Podam Wam jeszcze specyfikację, zanim przejdziemy do testów. Procesor, jaki tutaj mamy, jest to Intel Core i pięć siedem tysięcy czterysta T, czterordzeniowy i czterowątkowy, posiadający sześć mega cache'u między innymi. Dodatkowo szesnaście gigabajtów ramu D D R cztery w dwóch kostkach po osiem gigabajtów dwa tysiące czterysta megaherców oraz dysk N V M E Samsunga pięćset dwanaście gigabajtów, zintegrowany układ graficzny oraz sześćdziesięciopięciowatowy zasilacz Lenovo. No i z takimi informacjami myślę, że możemy już przejść do testów syntetycznych oraz testów takiego codziennego użytku, więc zapraszam do oglądania. Testy zaczynamy klasycznie, no bo jak żeby inaczej, od Cinebencha R dwadzieścia trzy.
w którym to nasz komputer otrzymuje dwa tysiące sześćset dwadzieścia trzy punkty w trybie multicore, co plasuje nas na samym dole stawki, aczkolwiek jest to wynik około dwieście do trzystu punktów lepszy od procesorów szóstej generacji. Dodatkowo jest to wynik wyższy niż procesory ósmej generacji mobilne w laptopach, które na przykład wielokrotnie testowałem, jak Lenovo ThinkPad T czterysta osiemdziesiąt na przykład. Jeżeli chodzi o single core, mamy siedemset trzydzieści dziewięć punktów i tutaj jest już znacznie lepiej. Jesteśmy tuż pod i siedem czterdzieści osiem pięćdziesiąt H Q, która to ma osiem, cztery wątki więcej, czyli łącznie osiem. Natomiast jeżeli chodzi o wydajność taką pojedynczą, pojedynczego rdzenia, no to tutaj jak widać, mimo niższego taktowania na tej i siedem tutaj wynik był odrobinę wyższy. No, ciekawa sprawa, może tam było lepsze chłodzenie. Nie wiem dokładnie, co się mogło zadziać, ale wynik ogólnie tego komputera jest naprawdę ok. No, zerknijmy sobie jeszcze na temperatury klasycznie. Jeżeli chodzi o temperaturę procesora, to co nas najbardziej interesuje, to mieliśmy maksymalnie siedemdziesiąt dwa stopnie. Tutaj oczywiście żadnego throttlingu nie było przy tej temperaturze, także układ chłodzenia daje sobie bezproblemowo radę. Najcieplejszy rdzeń miał siedemdziesiąt dwa, najchłodniejszy sześćdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza. Tutaj płyta główna osiągnęła maksymalnie sześćdziesiąt stopni, mostek dokładnie, jak widać jest nowy czujnik na pamięciach RAM, z tego co widzę dwadzieścia sześć stopni, także naprawdę przyzwoite temperatury, nie ma mowy tutaj o żadnym nagrzewaniu się. Procesor nam zabustował do trzech gigaherców, czyli e, miło, e, ale najniżej może zejść nawet do dziewięciuset megaherców, co oczywiście w idlu pomaga zmniejszeniu zużycia energii. I ogólnie kultura pracy tego komputera jest naprawdę bardzo, bardzo fajna. E, wentylator jest mega cichy, nawet jak już jest maksymalnie obciążony komputer, to go słychać, ale dosłownie delikatnie. A jak widzicie, daje sobie mimo wszystko radę z chłodzeniem tego procesora. Myślę, że tutaj śmiało można było wsadzać i siódemkę i myślę, że dalej nie byłoby throttlingu. Także mimo tak małego wentylatora i tak małego radiatora jest w porządku. Po prostu jest to przemyślane chłodzenie. No też te procesory jakoś specjalnie się nie grzeją w zasadzie. No to jest wersja T, czyli z obniżonym T D P. No to też ma jakiś wpływ oczywiście. Także tak, to tyle, jeżeli chodzi o temperatury. Tak natomiast prezentują się wyniki dysku S S D. Odczyt na poziomie tysiąca trzystu pięćdziesięciu siedmiu megabajtów na sekundę, natomiast zapis o wiele wyższy, o dziwo, dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć megabajtów na sekundę. Teoretycznie można tutaj dużo wyższe prędkości osiągnąć, ponieważ mamy tutaj port N V M E P C I E trzy zero X cztery, czyli około cztery tysiące megabajtów na sekundę jesteśmy w stanie wyciągnąć, więc mocniejsze dyski tutaj lepsze na pewno można śmiało wkładać i będziemy mieli lepszą prędkość. Tutaj ten dysk Samsunga być może jest już troszeczkę nadgryziony zębem czasu i też zębem wykorzystania, bo wiadomo, że ten dysk mógł pracować już dobrych kilka Set dni tak naprawdę. Ale generalnie jest spoko do codziennego użytkowania jak najbardziej, natomiast jak będziecie coś serwerowego działać, a nawet jakbyście chcieli na co dzień korzystać, to polecam zainwestować w szybszy dysk, na pewno e, odczujecie różnicę podczas na przykład kopiowania plików. No bo wiadomo, że jakieś otwieranie aplikacji to, to, to niewielka różnica. Jeśli natomiast chodzi o temperatury tego dysku, to maksymalnie mieliśmy tutaj pięćdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Tutaj jakiś czujnik mówi o osiemdziesięciu stopniach, nie jestem pewny, czy ten czujnik jest dokładny, także ciężko mi powiedzieć. Natomiast te dwa wskazują na pięćdziesiąt pięć stopni. No i tutaj myślę, że miałoby to sens, że około tych pięćdziesięciu pięciu stopni, bo nie wierzę, żeby się rozgrzał do osiemdziesięciu stopni, nie osiągnęlibyśmy takich wyników na pewno przy takiej temperaturze. Minimalnie dwadzieścia siedem, więc całkiem w porządku. Wynik w Basemarku Web trzy zero jest następujący, siedemset dziewięćdziesiąt trzy punkty. I tutaj taka ciekawostka, bo procesory dziewiątej generacji e, osiągają bardzo podobny wynik, więc tutaj jeżeli chodzi o przeglądanie internetu i e, tego typu rzeczy, to praktycznie macie to samo, co na e, ósmej czy dziewiątej generacji. Oczywiście nie może zabraknąć testu podczas realnego codziennego użytkowania. Zaczniemy od otworzenia sobie filmu w cztery K. Tym razem nie będzie to mój film z iPhone'em, tylko coś innego, nawet o, jest coś dodanego dwadzieścia godzin temu. To sobie na pewno sprawdzimy. W międzyczasie, jak się odtwarzają reklamy, możemy sobie przejść na jakieś inne strony internetowe, na przykład Allegro. Jak widzicie, wczytuje się bardzo szybko. Nie ma tutaj żadnego problemu, jeżeli chodzi o płynność działania. Zresztą no, ciężko by było mieć jakikolwiek problem z płynnością działania, jeżeli ten procesor jest jeszcze całkiem wydajny. Nie jest to może jakiś top tier wydajności, ale mamy tutaj jednak cztery rdzenie, zatem no nie może być też jakoś tragicznie. Dodatkowo y, architektura do tej pory y, daje sobie bezproblemowo radę, czy są to i piątki, czy i siódemki, czy, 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 czy nawet jakieś y, Pentiumy w lżejszych zastosowaniach sobie y, poradzą. Mamy tutaj wideo w cztery K, zobaczcie, ustawiam cztery K. Oczywiście mój monitor nie jest cztery K, ale nie o to tutaj chodzi. Niektórzy mi tak zarzucają, przecież ty nie masz monitora cztery K, to po co ustawiasz cztery K? No ale cztery K i tak trzeba przetestować, czy się odtwarza. Jak widzicie tutaj cztery zgubione klatki z tysiąca, czyli można powiedzieć, że nic. Zatem odtwarza się bardzo płynnie. Takie wideo w cztery K nie ma najmniejszego problemu, przy czym zużycie mamy trzydzieści jeden procent procesora, niecałe sześć giga, no, ledwo ponad pięć giga ramu i dwadzieścia osiem procent procesora graficznego. Także tutaj mamy jeszcze tego typu tematy, jak na przykład Reddit, czy najbardziej chyba zapchaną reklamami stronę. No, może to nie ta, może to ta jest najbardziej zapchana reklamami. W sumie nie wiem, nie czytam takich stron. Jeżeli wiecie, to dajcie znać, która jest bardziej przereklamowana. Zobaczcie, nawet jeszcze jakiś syf wyskakuje.
E, także tak to wygląda bezproblemowo, w cztery K się odtwarza film, a my sobie tutaj przeglądamy. O, widzicie, zrobił się taki dziwny pik procesora na sto procent. Ciekawe, z czego to wynikało. No, może właśnie z tych reklam, które są tutaj na tych stronach. Wcale bym się nie zdziwił. To jest po prostu dramat przeglądanie takich stron dzisiaj. No, pomijając, że raczej tam nic ciekawego nie znajdziecie, ale, ale ogólnie. No i ładnie tutaj nam się wideo cały czas cztery K w tle odtwarza. Zatem jeżeli chodzi o codzienne użytkowanie, ja jestem jak najbardziej na tak. Tak się prezentuje pobór energii w idlu tego komputera, czyli na odpalonym Windowsie z przeglądarką i menedżerem zadań niecałe dziesięć watów, co uważam, że jak na siódmą generację Intela to jest naprawdę przyzwoity wynik. W Linuxie możemy osiągnąć te dwa trzy waty mniej, bo Linux troszeczkę lepiej sobie tutaj radzi z zarządzaniem, jeżeli mówimy oczywiście o idlu. Natomiast zaraz Wam zaprezentuję, jak to wygląda podczas pełnego obciążenia. Zauważcie, że nawet tutaj praktycznie około dziewięć watów się zakręcamy, co jest bardzo przyzwoitym wynikiem. A tutaj całkiem niezła ciekawostka, bo podczas pełnego obciążenia programem Cinebench R dwadzieścia trzy na wszystkich czterech rdzeniach mamy pobór energii na poziomie trzydziestu ośmiu watów, co jest naprawdę czymś ciekawym jak dla mnie. No teraz skoczyło ponad czterdzieści, ale można powiedzieć, że w okolicach czterdziestu watów jest ten maksymalny pobór się zamyka, co w sumie jest ciekawe, bo testowałem też troszeczkę starsze generacje, na przykład szóstą generację i tam ten, ten pobór był wyższy, w okolicach pięćdziesięciu paru watów. Także jestem naprawdę pod wrażeniem i tutaj ten M siedemset dziesięć Tiny robi naprawdę zarąbistą robotę, jeżeli chodzi o homelab. Nawet jak sobie będziecie testować coś, co mocno obciąży Wam procesor, to nie zapłacicie za wiele za energię.
Podsumowując nasz dzisiejszy film, Lenovo M siedemset dziesięć Tiny to naprawdę bardzo fajny kawałek sprzętu. Za niewielkie pieniądze otrzymujecie spore możliwości rozbudowy, yy, otrzymujecie całkiem szybki procesor, jeszcze sporo portów U S B, yy, i ogólnie bardzo fajną wydajność yy, i przy okazji bardzo niski pobór energii, co mogliście zauważyć niedawno. Ten komputer możecie kupić nawet za trzysta czterysta złotych w jakiejś uboższej wersji. Na rnew macie konfigurator, to możecie sobie wybrać wersję z osiem giga ramu, wersję bez systemu, wersję z dyskiem mniejszym, większym, z be-, bez dysku. Także dowolność konfiguracji jest ogromna. Każdy znajdzie coś dla siebie. Generalnie ja osobiście jestem pod wrażeniem tego komputera. Wydajność jego wcale nie jest jakoś drastycznie różna od komputerów z ósmy, z ósmą generacją Intela, gdzie ta ósma generacja już sporo więcej kosztuje. Ten konkretny egzemplarz, który ja u siebie posiadam, kosztuje na rnew sześćset osiemdziesiąt cztery złote.
Link do niego macie oczywiście w opisie, a gdybyście chcieli mieć na przykład wersję z ośmioma gigabajtami RAMu i bez dysku, to zapłacicie czterysta dwadzieścia dziewięć złotych. Zatem całkiem przyzwoita cena, uważam, za tego malucha. Dobre wyniki w Cinebenchu, odtwarzanie wideo w cztery K bez problemów. I Linuxa zainstalujecie, Proxmoxa, wirtualizacja, można tutaj siódemkę wsadzić, także jest naprawdę bardzo fajnie, jeżeli chodzi o konfigurację tego sprzętu. Z mojej strony to tyle. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o nim sądzicie i czy uważacie, że jest to dobra kwota za komputer do Homelaba. Oczywiście w podobnych pieniądzach idzie kupić chińskie komputery z procesorem Intel N sto na przykład, czy N sto pięćdziesiąt. To tyle z mojej strony. Dajcie koniecznie znać, czy Wam się ten komputer podobał, czy Wam się film podobał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli tak, łapkę w dół, jeżeli nie. I zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia nowych filmów. Trzymajcie się, hej!